Cześć moi drodzy, witam Was na jednym z odcinków przed kolejnym moim maratonem. Jedziemy właśnie w takich tutaj okolicznościach przyrody. To jest trasa, którą traktuję jako taką trasę właśnie trochę szosową, trochę gravelową, trochę nawet MTB. Dzisiaj będzie sporo też właśnie z MTB do przejazdu, jakieś 80 km. No i przed maratonem testuję jeszcze raz użycie niektórych komponentów do roweru, czy będzie to wygodne, czy to warto to wszystko wozić, powiedzmy. Bo trasa nie jest niestety dla mnie jasna, nie jest to trasa, którą znam, więc można się liczyć z tym, że ona nie będzie przygotowana tak super pod to, żeby ją pokonać na swoich warunkach <laughs> oczywiście, czyli będziemy pokonywali ją na warunkach organizatora. A co za tym idzie? Myślę, że będzie sporo piachu, sporo właśnie wypychów może się zdarzyć, ale równie dobrze może też być dużo w sumie asfaltów. No właśnie, jedna wielka niewiadoma. Jak to się mówi, jak się nie spróbuje, to się nie wie. No i teraz tutaj jedziemy przez taką fajną, ja to nazwałem dolinką. To chyba jeszcze nie tutaj, ale niedługo. Tutaj musimy jakoś się przedostać. To jest dolina, jak ja to nazywałem właśnie, dolina tych dinozaurów. A to dlatego, że jak tutaj zawsze jeżdżę... O kurde, to ktoś stanął tak, nie? A, dobrze, że nie wjechał totalnie na drogę. Siup, siup. To zawsze tutaj jakiś ptak taki mocno przypominający dinozaura. No wiadomo, dinozaury się wywodzą. Ptaki się wywodzą z dinozaurów, więc no on taki ma właśnie głos jak z tych filmów wszystkich o dinozaurach. Taki dosyć charakterystyczny. Zawsze jak przyjeżdżam tutaj w drugą stronę, w sumie dzisiaj to dużo osób tutaj widzę, że jakoś jest, tak zazwyczaj nikogo nie spotykam. No to ten ptak tak jakby zawsze mnie przegania. On tam ma chyba swoją jakąś siedzibę. O, no właśnie, tutaj jest ta dolina słynna dinozaurów. Nie wiem, czy ona jest słynna. Chyba nie jest za bardzo. To chyba tylko ja ją rozsławiam.
No i wyjedziemy za chwilkę właśnie w las. No i tutaj nie wiem, czy będę miał taką kopną drogę przez piach, czy raczej po prostu sobie przejadę trochę asfaltem. A tutaj po różnych stronach fajne są miejsca. Ciekawe byłoby tutaj w ogóle jechać nocą. No a propos nocy, no nie wiem, zakładam, że ten maraton zahaczy mi trochę o jazdę wieczorną albo wczesnoranną. No nie wiem, bo policzyłem sobie te kilometry. Tak mi wyszło, że żeby to pokonać, to trzeba będzie... O, tutaj mamy właśnie takie pola chyba jeszcze nie skoszone. O, tutaj właśnie, tutaj są te dinozaury. Jak ktoś pomyśli, że naprawdę coś mi tutaj odwaliło. No ale wiecie, wyobraźnia zawsze pracuje, zwłaszcza jak się jedzie samemu, to zupełnie inne jest doznanie, bo można się przenieść w te miejsca, których nie ma, które sobie gdzieś tam wytworzę w głowie. I to pozwala jakby tak trochę poczuć trochę inny klimat na pewno, nie? No właśnie to jest to, co ja lubię w takich samotnych wyprawach, że one są dla mnie zawsze niepowtarzalne. Jakby sobie mogę sam stworzyć taki świat, w którym coś tam się rozgrywa. <laughs> I za chwilę wyjedziemy już na drogę taką normalną. O, musimy się zatrzymać. Coś się tu wkręciło. No, pięknie. No i co do wyposażenia na ten maraton. No zastanawiam się, czy się zabiorę w taki sposób, że mam w sumie leciutko. Nie chciałbym rezygnować z tego tutaj na dole Sonara, bo skoro będziemy jeździć po drogach, to ja się do tego tak przyzwyczaiłem, to mi tak jakby ułatwia jazdę, że zakładając większą torbę podsiodłową, do której by się może coś ewentualnie zmieściło do spania, no to rezygnuję z tej kwestii, bo nie mam tego jak inaczej przyczepić. No więc wszystko jest do przemyślenia jeszcze. No zobaczę, jak będzie się sprawowała ta lemondka. No przy silnych wiatrach i jeździe gdzieś na otwartej przestrzeni faktycznie no daje, to nie ma co mówić. To jest jasne. Tym niemniej no jadąc właśnie gdzieś w lesie po takich trasach jak tutaj raczej bardziej przeszkadza niż pomaga. Przynajmniej mi. Dobra, to ruszamy dalej. <clears throat> Udało mi się jakoś tutaj przedostać przez ten las. Trafiłem na taką ścieżkę i tą ścieżką sobie tutaj już pojadę. Mam nadzieję, że jak widać tutaj na liczniku, połączy się ona z trasą, którą sobie wytyczyłem w domu i którą już jechałem wczoraj właśnie. No ale dzisiaj postanowiłem zmodyfikować i wjechałem w taką, w trasę leśników. No niestety, ta trasa leśników zaprowadziła mnie, jak można było się spodziewać może, do wyrębu. No i tam się zakończyła. No i potem na przełaj przez las trochę trzeba było podejść. No i tyle. A teraz, jak widać, o, jest już fajna droga i ta tym razem na pewno doprowadzi mnie do właściwej trasy. Jest w ogóle dzisiaj ciepło, ponad, znaczy upał chyba, no upał to może nie, ale dosyć gorąco, dosyć ciepło. No i ta cała przeprawa spowodowała to, że się ze mnie leje, <laughs> że po prostu się zgrzałem tutaj. Jest gorąco w lesie, chociaż jest cień, ale jakoś tak ogólnie dzisiaj temperatura wysoka. No ciekawy jestem, jak będzie w najbliższych dniach, bo powiem szczerze, że już mam tych deszczów i tego zimna dość.
No ale tutaj to jest elegancka droga. Muszę zobaczyć kiedyś tam, jak... O kurczę, tutaj przejechałem. Właśnie jadę znowu inną trasą, bo mi gdzieś tutaj rozwidlenie było, ja je przejechałem, ale myślę, że pojadę, że pojadę tą drogą właśnie. No jak widzicie tutaj na nawigacji nie ma nic. A tu jest całkiem przyjemna traska. Trzeba będzie ją odkryć i zobaczyć, dokąd ona mnie zawiedzie. Bo myślę, że jest na tyle duża, że ona się powinna połączyć z jakąś większą drogą. A, no i to ciekawe teraz jest rozwidlenie. Tu? Czy tu w dół? Ale myślę, że... No bo tu na wprost, dobra, ja zaraz pomniejszę drogę. A, dobra, myślę, że chyba w prawo. A zaraz zobaczymy, bo moja droga to by raczej w prawo miała iść. Zgodnie, chociaż zaraz. A może... Jeszcze raz to pomniejszę sobie, bo tu przyjechałem, tutaj jest wytyczona, tu był ten skrót, czyli chyba teraz w prawo. No dobra, to pojedziemy tutaj w prawo. <clears throat> No i liczę na to, że ona połączy się już z taką drogą, która jest już na mapie. O, właśnie ją widać tutaj. Także no, jeszcze trochę i już mam nadzieję, że będziemy na tym właściwym szlaku.
No, droga się zmieniła, jest trochę bardziej błotnista, ale jakoś dojedziemy, myślę. No, do takiej bardziej cywilizowanej. Ło, tutaj to jest faktycznie, no nie wiem jak to, czym to przejechać. To już jest SnowRunner prawdziwy w tym miejscu. No, duże wyzwanie dla jakiegoś tam pojazdu. Się nie dziwię, że tu nikogo nie ma. Myślę, że na pewno tu nikogo nie spotkam przez najbliższe pół godziny jeszcze, a już jadę jakieś pół godziny, przedzierając się tutaj tym szlakiem. To jest ogólnie Dolina Kłodawy, tak mi się wydaje, że mniej więcej te rejony. Wieś graniczna, o takie. O, błoto. No, tutaj to już jest luz. Szeroka droga. Ale to należy też do części tej mojej trasy tutaj, bo jak widać jest to taka trasa właśnie, że mamy urozmaicenie. <clears throat> Trochę jest takich przedzierania się przez ten las, było taka właśnie trasa, jak to widać do wszystkiego, nie? Że możemy znaleźć tutaj wiele, wiele takich różnych smaczków.
No i też do końca nie jestem pewny, jak się wybrać, czy targać ze sobą tą lemondkę właśnie tutaj. Trochę mi to wadzi. Ta kierownica nie jest taka responsywna. O, może tam nie jest to duża różnica, no pół kilograma. No niby to zawsze trochę jest, ale... Ech. No nie wiem, nie wiem. Chyba rzucę monetą po prostu. Co bym nie zrobił, myślę, że na jedno wyjdzie, bo stracę trochę pewnie gdzieś tam w takich trasach w lesie, a zyskam trochę na szybszych odcinkach. No nie wiem. Też to będzie zależeć od tego, czy będzie mocno wiało, czy nie. No ale tymczasem tu mamy taką fajną drogę. Słońce dzisiaj ładnie świeci, ale to już czuć, że to już jest o grzybiarze. Wracają z pustymi koszykami, bo wszystko wyzbierane. Za ciepło pewnie. O, zmęczeni wszyscy, pomęczeni. Ale coś tam było w tych koszykach. Także łup jest. Będzie co do garnka włożyć. A ja tymczasem sobie tutaj dalej eksploruję. Jak się wyjedzie z takich tras, jak były te bagienka w tym lesie i się wjedzie na takie już utwardzone, to się czuje, jak po prostu byśmy jechali po jakiejś autostradzie. No i lecimy dalej naszą trasę, moją trasę, wspólną trasę już teraz, skoro ją oglądacie, to jesteście jej częścią po trochu. O, także dzisiaj las, czego na filmie nie widać, to ściszę trochę, bo głośno mam ustawione słuchawy. O, dzisiaj las, taki komentarz mój, to aż dyszy tak, czuć parność, takie jakby <laughs> chuchnięcie lasu takim gorącym powietrzem od czasu do czasu. Fajne to jest. Nie jest to nic nieprzyjemnego właśnie.
Doświadczenie takie rowerowe. Chyba tylko na rowerze to można poczuć, bo to musi być odpowiednia prędkość, żeby tak poczuć te różnice wilgotności powietrza między poszczególnymi częściami lasu. A tutaj niedaleko, jak tak przejedziemy. A, tutaj są takie fajne <laughs> kałuże. <laughs> Fajne kałuże. A slalomy się wokół nich fajnie robi. A to trzeba tylko się rozpędzić. Zaraz schowam tą kamerkę już. Jedną przynajmniej. To będzie ławeczka, na której sobie trochę posiedzę. Zmiany, żeby też nie było. No to mamy piękny bruk. Ale długo go nie ma. Ale można przećwiczyć sobie, jak tam nasz wypasiony gravel albo jakiś inny rower radzi sobie też na bruku. A, cisza i spokój. Ptaków też już nie ma. Większość już się zebrała. Co miały zrobić, zrobiły. Teraz pewnie odleciały. No i znowu trzeba czekać aż do czerwca, żeby to wszystko zaczęło rozbrzmiewać właśnie głosami przyrody, ptakami jakimiś tam. Teraz jest już cisza, można muzyczkę włączyć w słuchawkach. No i tak, ta też zabieram ze sobą słuchawy, żeby tam sobie urozmaicić tą drogę trochę.
No i koniec trasy. Tutaj żegnamy się po prawo, na prawo właśnie las, po którym jeździłem dzisiaj. W okolice Kłodawy, rezerwat przyrody. No piękne tereny to są właśnie rowerowe też, ale takie bardziej dzikie. Te ścieżki nie są takie jakby cywilizowane, gravelowe typowo, tylko raczej takie pod rowery MTB. Sporo jest błota, kałuż, no trzeba generalnie uważać na kamienie, jakieś rozpadliny i tak dalej. No ale też jak chce się potrenować jazdę w trudnych warunkach, no to tutaj warto sobie o właśnie tu przyjechać, takie kółeczka porobić. Naprawdę można się zmęczyć ostro tutaj, bo one dosyć długie są, po kilka kilometrów mają. A przede mną powrót właśnie asfaltem, więc zobaczę, jak teraz lemondka się będzie sprawować, kiedy ja jestem już trochę zmęczony, czy przede wszystkim jej funkcja odciążenia nadgarstków to da mi coś i na podstawie tego podejmę chyba decyzję, czy ją brać na maraton, czy nie. No, także zobaczę. Trzymajcie w ogóle kciuki. Relacja z maratonu się niebawem na pewno pojawi. Będzie można też śledzić kropkę, oczywiście, jak ktoś wie, gdzie startuje. Także niebawem, myślę, że 2-3 tygodnie i ta relacja też już będzie. Zobaczymy, jak się uda. Opiszę oczywiście moje doznania, jak to wszystko miało, jaki przebieg, co zabrałem ze sobą. Także pozdrawiam, cześć!